Dzień dobry, witam serdecznie, Grzegorz Traczewski. Naszym gościem jest dzisiaj redaktor Wojciech Sierpowski, juror Car of the Year, człowiek zajmujący się designem samochodów i człowiek, który tak naprawdę 3 razy w roku organizuje wielkie spotkania, na którym my, dziennikarze, możemy zapoznać się z nowościami na europejskich i światowych rynkach motoryzacyjnych. Wojtku, niedawno wróciłeś z Genewy, z salonu, z hal Palexpo, gdzie podziwiałeś to, co już niedługo trafi na nasze polskie rynki. Jakbyś ocenił tegoroczny salon?
Dzień dobry Państwu. Bez wątpienia działo się bardzo dużo, dlatego że tak, pojawiają się nowe jakieś biura konstrukcyjno-stylizacyjne. Wydaje się, że przejście na samochody elektryczne staje się bardzo dobrą szansą do zaistnienia, a więc nad samochodami elektrycznymi pracują nie tylko wielkie koncerny, ale również małe firmy, czy w ogóle rodzące się firmy dopiero. Także jest to naprawdę duża szansa. Jak weźmiemy całą motoryzację, to chyba nie było takiej okazji, żeby wskoczyć z samochodem nowym, bo to było bardzo trudne i drogie. Teraz oczywiście ta konkurencja wydaje się na razie bardzo mała, jeśli chodzi o auta elektryczne, ale to się bardzo nasili. No już praktycznie w tym roku startuje produkcja pierwszych masowych samochodów elektrycznych i dopiero wtedy zobaczymy, jakie będą ceny. Ja myślę, że te ceny będą niższe niż dotychczas i generalnie z latami będą spadały. Także jak się ukaże, nawiasem mówiąc, polski samochód elektryczny, to on też powinien być trochę tańszy niż dzisiejsze elektryki.
Jakie 3 modele zapadły Ci w pamięć?
Generalnie oprócz powiedzmy tam samochody różnych oczywiście klas i kategorii są, w tym między innymi bardzo sportowe, ale to one w tej chwili tak jakby wydaje się, że mają mniejsze znaczenie, aczkolwiek bardzo przyjemnie się na takie auto patrzy. Natomiast ja bym wymienił tutaj samochody elektryczne, które się pojawiają i oczywiście będą produkowane masowo. To między innymi Seat Elborn czy Honda prototypowa Honda, pierwsza elektryczna, czy Citroen Ami One, zupełnie tak jakby innej klasy, ale też Fiat Centoventi, który no jest takim małym superautkiem.
Według mnie takim samochodem, który zamieszał na tychże targach, było Renault Clio, które tak naprawdę można byłoby porównać z nowym Peugeot 208, a więc dwa samochody z Francji, które w segmencie B uważam, że porządzą w najbliższych miesiącach.
Tak, bez wątpienia. Peugeot 208 jest naprawdę super ładnym samochodem, zresztą Clio to samo. Samochody w sumie bardzo ciekawe, nie tylko designersko, bardzo dobrze styliści sobie poradzili, bo stylizowanie małego samochodu nie jest takie proste, tak samo jak i bardzo dużego. To tu Amerykanie mieli przede wszystkim problemy. Najłatwiej jest stylizować samochody klasy średniej, wiadomo, natomiast w małym samochodzie jest trudno pogodzić, powiedzmy, wiele rzeczy. To samochód jest w ogóle pewnym kompromisem, ale to będą bardzo atrakcyjne samochody.
Wybrano także samochód roku jako juror. Ogłoś pierwszą trójkę, tak dość krótko, bo na ten temat moglibyśmy bardzo, bardzo długo mówić.
No to oczywiście była ciekawa historia, ponieważ samochody praktycznie sportowe, można powiedzieć, zajęły pierwsze miejsce ex aequo, dopiero później po 250 punktów otrzymały od jurorów i dopiero stwierdzono, że Jaguar będzie pierwszy.
No właśnie, Jaguar, model elektryczny numer 1, ale no, ex aequo można powiedzieć, nowe Alpine.
Tak, Alpine A110, no tak samo super auto w swojej kategorii. Samochód sportowy, dwumiejscowy, ale taki, który na przykład potrafi bardzo mało zużywać paliwa, jeżeli oczywiście nie wykorzystujemy pełnej mocy. Ja pamiętam, że około 7 litrów uzyskałem tym samochodem, no, pewnie bez jakiegoś tam szaleństwa.
A na miejscu trzecim?
A na trzecim miejscu była Kia Ceed, całkiem zasłużenie, nawet w pewnym momencie prowadziła i nawet wydawało mi się, że wygra ten samochód, no ale tak się nie stało, zabrakło 3 punktów dosłownie. Tak czy inaczej, to jest wielki sukces Kia.
Dziękuję serdecznie. No a teraz czas najwyższy na wrażenia z jazdy. A jak wrażenia z jazdy, no to któż mógłby być inny obok mnie? Anna Maria Krakowiak, witam cię serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
Dzisiaj poopowiadamy o samochodach dużych, czyli takich jak ty lubisz i trochę takich jak ja lubię, bo to minivany. Jeden taki trochę większy, drugi taki trochę mniejszy, ale zacznijmy od tego mniejszego. Ten mniejszy to Citroën Grand C4 Space Tourer z dwulitrowym silnikiem wysokoprężnym w technologii Blue HDI, 160 konikami mechanicznymi pod maską i w wersji Shine. Na początek wyjaśnienie. W lutym ubiegłego roku Citroën wycofał się z sygnowania swoich minivanów nazwiskiem Picasso. Czemu? Tego nie wie nikt.
Nadwozie tego samochodu siedmioosobowe jest ciekawe w swojej architekturze. Od 6 lat przyciąga wzrok dwupoziomowe światła z przodu, słupek, a przechodzący w reling dachowy, do tego lakier Lazuli Blue, tylne lampy w technologii 3D. Warto zerknąć wnętrze, jedno z ciekawszych, choć funkcjonalne i takie, które zaprasza w jakikolwiek sposób. Siedzenia z tyłu nie ograniczają pojemności pojazdu, chowane są w podłogę i bagażnik o pojemności 643 litrów w tej konfiguracji jest dobrym rozwiązaniem. Gdy jedzie 7 osób, maleje do 165 litrów, a gdy wszystko poskładamy, to tych litrów będzie 2181. W środku trzy niezależne fotele, ale niestety niewygodne. Płaska podłoga, rolety w drzwiach, podświetlane stoliki. No to takie rzeczy, które na pewno wielu z Was by przyciągnęły. Wielka przednia szyba, są daszki, które zasłaniają jej górną część, można je sobie przesuwać. I schowkologia, która wyróżnia ten samochód, między innymi dwa duże schowki w tablicy przyrządów i duży na tunelu środkowym. Przednie fotele są naprawdę ładne, ale czy są wygodne, tego nie wie nikt. Mają na przykład masaż, ale no nie do końca one nam pasują, ale pasują nam za to super zagłówki, idealnie można dopasować do wzrostu i wagi ciała. I uwaga, prawy fotel jest z podnóżkiem takim, który uprzyjemnia jazdę i tak naprawdę można się położyć. Zamiast klasycznych wskaźników dwa ekrany, oba regulowane w sposób dziwny, jeden z kierownicy, a drugi z ekranu dotykowego i uwaga, uwaga, niestety trzeba odrywać wzrok od drogi, na przykład by sterować klimatyzacją. Silnik wysokoprężny, jak już wspomniałem, 160 koni mechanicznych, cichy, elastyczny i wystarczający do poruszania się po drogach. Skrzynia automatyczna, ośmioprzełożeniowa i uwaga, takim bardzo cieniusieńkim wichajstrem przekładana jest ta skrzynia. Tenże wichajster umieszczony jest pod kołem kierownicy. Wielu osobom on się nie podoba. Nam nie przeszkadzał, ale wygląda, że taki strasznie delikatny. Zużycie paliwa od 6 litrów w trasie do 9 litrów w mieście. To czy dużo, czy mało, to sami ocencie. Komfort jazdy, jak na minivana przystało. Naprawdę wygoda. No i dodam tylko, że to nie jest samochód do ostrej jazdy. I jeszcze systemy bezpieczeństwa, aktywny tempomat, system utrzymania pasa ruchu, system martwego pola, kamera cofania. To takie ciekawostki, na które warto zwrócić uwagę. A Aniu, tym, czym ty jeździłaś?
No, bym powiedziała, że u mnie ciężko powiedzieć, że minivan, raczej bym powiedziała supervan, bo prawda jest taka, że w tym wąskim segmencie Mercedes V-klasa, bo taką się teraz nazywa, Państwo możecie pamiętać Viano czy Vito, bo to były modele do 2014 roku, w tej chwili jest V-klasa z 2,5-litrowym dieslem, samochód tak naprawdę Zupełnie tak wygodny jak osobowy, mimo że bardzo, bardzo duży, bo wyglądający lekko, bym powiedziała, jak dostawczak. Nasza wersja siedmioosobowa ze skórzanymi siedzeniami już mówiła o tym luksusie. Reflektory tego samochodu również nawiązują do osobowych modeli, są adaptacyjnie, wyróżniają pasek świateł LED do jazdy dziennej. Cały przedni pas samochodu, bym mogła powiedzieć, że troszeczkę S-klasa, troszeczkę C-klasa, taki charakter typowy Mercedesa.
A powiedziała to?
Anna Maria Krakowiak.
A podsumował Grzegorz Traczewski. Jedźcie bezpiecznie, kochajcie się mocno i do następnej okazji.